Cześć! Jeśli nie chcesz, aby Twój winogron wyglądał tak, ponieważ o nim zapomniałeś, a chcesz tylko pamiętać o tym wrześniu, aby w końcu spróbować tych, tego winogrona, które posadziłeś, to obejrzyj dzisiaj film, bo opowiem o najlepszych odmianach do naszego polskiego klimatu. A jeśli Ciebie interesuje tylko na przykład różowy winogron, to przewiń do informacji, która gdzieś tutaj prawdopodobnie się wyświetla. Zaczynamy. Odmiana Aurora. Jest to jasna odmiana, która bardzo jest popularna w naszym kraju, pochodzi z Francji, jest to silnie rosnące pnącze. Jest mało wymagające, jeśli chodzi o glebę, również jest bardzo mrozoodporna. Oczywiście, jeśli chcemy lepsze plony, powinniśmy zapewnić jej lepszą glebę, natomiast jest to praktycznie taka zasada jak przy każdym innym drzewie czy krzewie. Jest to odmiana idealna dla początkujących, dojrzewająca w pierwszej połowie września, natomiast dla bardziej zaawansowanych winiarzy zaproponowałbym coś bardziej ekskluzywnego. Odmiana A tysiąc siedemset cztery nie brzmi zachęcająco, natomiast jest to taka aurora na wypasie, na sterydach. Jest to odmiana przede wszystkim tak samo mało wymagająca jak aurora, może minimalnie bardziej wrażliwa na mróz, ale też bez przesady. Dodatkowo i najważniejszą zaletą jest bezpestkowość, przez co będzie fajniej nam się ją jeść. Idealna na przetwory, jak i prosto z krzewu. Co ważne, jest, ma największe owoce, jeśli chodzi o odmiany bezpestkowe, amatorskie. Interlaken, kolejna pochodząca z Ameryki odmiana bezpestkowa, jasna, ma odrobinę mniejsze owoce niżeli Interlaken, natomiast przez wielu jest uważana za najsmaczniejszą amatorską odmianę winogron bezpestkowych. Także jeżeli nie zależy nam na, Wam na wielkości owoców, jagód, a raczej na ich jakości, to zdecydowanie proponuję Interlaken. Refren. Odmiana węgierska, dojrzewająca pod koniec września, na początku października. Odmiana bardzo, bardzo mało wymagająca, jeśli chodzi o glebę, bardzo odporna na choroby grzybowe, natomiast młode sadzonki warto okryć na zimę. Odmiana bardzo dobra na deserowe spożywanie prosto z krzewu, natomiast jej głównym zastosowaniem są wina. Iza Zawilska, bardzo słodka odmiana pochodzenia polskiego, jak najbardziej nadająca się i na przetwory, i na zrywanie prosto z krzewu, no i na winko. Jest to również odmiana bardzo wczesna, ponieważ dojrzewa na samym początku września, czyli za jakieś dwa trzy tygodnie powinny być. Przechodzimy do winogron, winorośli ciemnych, a tutaj prawdziwym królem ostatnich lat jest odmiana Jupiter. Jupiter to takie A tysiąc siedemset cztery na wypasie również, ponieważ jest bardzo mało wymagająca, bardzo odporna na choroby, na mróz, a przy tym jest bardzo smaczna, no i bezpestkowa. Pochodzi z Ameryki, dobrze ją e, przerabiać na różne przetwory, jeść prosto z krzaczka.
No i na winko jak najbardziej też się nada. Owocami możemy cieszyć się w połowie września i dla mnie to jest najwa-, najlepsza odmiana z tych wszystkich, które dzisiaj Wam opowiem. I dla mnie, jeśli jesteście początkującymi amatorami jeśli, winiarskimi, to, to jest taka odmiana must have dla Was. Konkord rosyjski, bardzo amatorska odmiana, bardzo mało wymagająca, o dużych, e, owocach, e, smaczna, e, silnie rosnąca. Pojawia się w połowie września, e, jest, e, w takich małych gronach zebrana, ale dosyć, e, sporawe owoce. Z dodatkowych walorów ładnie przebarwia się na kolor żółty, żółto-pomarańczowy. Jesienią także ma również walory ozdobne. Jest to zdecydowanie odmiana deserowa, chociaż kolorem może przypominać bardziej, e, kolorem, e, i bardziej różowe, e, winogron niż ciemny, to więcej cech wspólnych ma właśnie z ciemnymi winogronami, dlatego tutaj, e, na tym miejscu możemy, e, o nim usłyszeć. Leon Millot. Odmiana bardzo mało wymagająca, typowa na wino, lekko półprofesjonalna, troszeczkę bardziej zaawansowana. Często możemy spotkać ją nawet na, e, winiarni.
Smaku dosyć.
Dosyć nietypowa, ponieważ możemy czuć aromaty, e, borówki, e, jak i czereśni. Owoce zrywamy pod koniec września. E, z wad są to dosyć małe jagody zebrane w średnie, e, grona, natomiast smakowo naprawdę nadrabia. Nero, czyli odmiana typowo deserowa, chociaż coraz częściej wykorzystywana do przetwórstwa winiarskiego, e, mało wymagająca, bardzo smaczna, silnie rosnąca odmiana. Odmiana mało wymagająca, odporna na mróz, natomiast ma lekki problem z szarą pleśnią, jeżeli zbyt późno, e, zbierzemy owoce, także lepiej nie robić z owoców rodzynek. Buffalo, jedna z najbardziej mrozoodpornych odmian, y, uprawiane nawet gdzieś w Finlandii, Estonii, tych rejonach. Spore grona, średnie jagody, zbierane gdzieś w połowie września. Spore grona, małe owoce, zbierane gdzieś w połowie, e, e, września, p-, pod koniec września. E, odmiana odporna na choroby, e, także idealna dla jakichś cięższych, e, terenów Polski, gdzie, e, niestety mamy problemy z przymrozkami. Odmiana deserowa, niestety raczej słaba na winko. Tak, e, w Polsce mamy bardzo dużo odmian ciemnych, także jeszcze wspomnę o kilku wartych uwagi odmianach e, pokrótce. Na przykład Zilga, bardzo borówkowy, e, smak owoców. Mereczal Foch, e, bardziej, e, profesjonalna odmiana, jeśli jesteście bardziej zaawansowani. Agat Doński to odmiana, jeśli nie możecie znaleźć nigdzie Konkordu rosyjskiego, to jest bardzo podobna, e, i w smaku, e, i w uprawie praktycznie identyczna odmiana. Szwarc, Szwajcar, Szwajcarski Muscat Bleu o bardzo, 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 ale to bardzo ciemnych owocach, wyglądających wręcz jak aronie na pnączu. No i niezawodne Kaskadę, które jest super mało wymagające i praktycznie zawsze. Canadise, bardzo truskawkowa odmiana, idealna dla początkujących, ponoć najsmaczniejsza odmiana bezpestkowa, fantastyczna, jeszcze raz dla początkujących, mało wymagająca, duże dosyć te jagody, w średnich gronach, bardzo w porządku zbiory, także jeżeli zaczynacie swoją przygodę z winogronami, to bym Wam proponował właśnie taki zestaw Canadise i po wcześniej wspomnianego Jupitera, który według mnie jest must have'em w każdym ogrodzie, gdzie znajduje się dojrzewa w połowie września, a owoce są, jak wcześniej wspomniałem, bezpestkowe.
Dojrzewa
Lidia, szybko rosnąca, deserowa odmiana, idealna na pergolę, jeśli chcemy szybko gdzieś się od kogoś zasłonić. Mało wymagająca, bardzo odporna na choroby, mrozoodporna, jagody dosyć duże, zebrane w bardzo, bardzo ciasno w dosyć średnie grona, także bardzo ciekawie też takie zbite grona. Pochodzi z odmiany Izabel, dlatego również często można spotkać nazwę różowa Izabel albo malinowa Izabel.
wyglądają.
Tak, to jest dokładnie ta sama odmiana, tylko to jest bardziej potoczna nazwa tej odmiany. Dojrzewa w połowie września. Einset Seedless, odmiana bezpestkowa, raczej nie na winko, raczej deserowa, ale jest to jedna z niewielu odmian w Polsce, która jest polecana na wyrób rodzynek, także spokojnie możecie wstrzymać się z, zdecydujecie się zerwać wcześniej owoce, to bardzo łatwo odchodzi skórka od miąższu.
Jeśli jednak ze zrywa
A żeby nie zrywać na rodzynki, to już w połowie września owoce powinny być gotowe do konsumpcji prosto z pnącza. Reliance, czyli odmiana bezpestkowa, truskawkowa, bardzo wyrazisty smak, mało wymagająca oczywiście, bardzo mrozoodporna, odporna również na choroby. Regularnie owocuje w połowie września, praktycznie nigdy nie ma żadnych obsów. Bardzo słodki, em, mięsisty miąższ, z którego można robić jak najbardziej wino, natomiast jest to bardziej e, odmiana The Swenson Red, odmiana dojrzewająca w drugiej połowie września, pochodząca oczywiście z Ameryki, mało wymagająca odmiana, bardzo odporna, e, czy to na mróz, e, czy na jakieś ataki szkodników i choroby.
serowe.
E, oczywiście tu jest największa wada Swenson Reda, nieregularnie e, dojrzewa. To znaczy, że jedna, e, z jednego grona jeden owoc może być już e, wręcz taką rodzynką, e, która już prawie ledwo trzyma się na e, e, samej, samej roślinie, natomiast druga może być zielona, kwaśna i jeszcze niedojrzała. Dlatego trzeba troszeczkę poczekać ze zbiorem owoców. Na dziś to tyle. Jeśli macie jakieś swoje ulubione odmiany, zachęcam do podawania ich nazw w komentarzu. Również zachęcam do subskrypcji. Widzimy się w następnym materiale, który mam nadzieję niedługo pojawi się na naszym kanale. Widzimy się w następnym odcinku. No i co? Smacznego!